Witamy Państwa bardzo serdecznie na spektaklu pod tytułem Mały Teatr Wielkich Aktorów w wykonaniu uczestników warsztatów artystycznych obejmujących zajęcia wokalne, teatralne i kabaretowe. Na początku chcielibyśmy podziękować osobom, dzięki którym mieliśmy możliwość uczestnictwa w tych warsztatach. Szczególnie serdecznie witamy burmistrza miasta Zalewa Marka Żylińskiego oraz radnych Rady Miejskiej w Zalewie. Zapraszamy na spektakl.
Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He claimed he had the music, but he had a lot of fun. Oh, baby. Yeah, baby. Woo, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, no toss down the sheet. Be a sweet you got. Everything that Uncle John needs.
Całą drogę biegłem.
Dość mam zakręcony klub, nie odpychaj, pauzę zrób. Pan reżyser sto pomysłów ma. Stój, poczekaj, przerwij, bo taka barwa to nie to. Nagrywamy, cisza, próba trwa. Oczy zamykam, uciekam. Na wielkiej scenie jestem w blasku lamp. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, zza sceny ktoś mruga i daje mi znak. Nikt nie widzi moich łez, spróbuj znowu oddech weź. Zaczynamy więc Postaraj się. Teraz wolniej mamy czas, powtórzymy jeszcze raz, a ja wiem, że i tak będzie źle. Oczy zamykam, uciekam, na wielkiej scenie jestem w blasku lamp. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, za sceny ktoś mruga i daje mi znak. Studio nagrań, dziwny świat, jak na złość mikrofon spadł, ważny tekst zapodział mi się gdzieś. Awantura, sądny dzień, lepiej się usunąć w cień, trzeba mężnie złe humory znieść. Oczy zamykam, uciekam, na wielkiej scenie jestem w blasku lamp. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, za sceny ktoś mruga i daje mi znak. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, za sceny ktoś mruga i daje mi znak.